A to tak w ramach, kurczę, przyjemnej opowieści, jak to się robi przy tym samochodzie, to bardzo mi się podoba, jak tutaj projektowali cały samochód. Bardzo fajnie przemyślane to wszystko jest. Nie wiem, jak teraz chyba bardziej w dupę tym mechanikom dałem, że właśnie sobie nikt nie grzebał przy samochodzie tak jak człowiek. I teraz tak. Odkręciłem tutaj śrubę od wydechu, żeby tutaj zrzucić go niżej trochę, żeby mógł operować sobie luźno i żeby mieć dojście tutaj do silnika. I tutaj takie specjalne są, nazwijmy, pomiędzy tą belką zawieszka taka. I ona jest celowo zrobiona, żeby właśnie całego nie odkręcać, tylko te kilka śrub. I no tutaj zrzuciłem trochę dalej, ale no po prostu to się opiera na całej tej belce i nic nie trzeba po prostu całego tego zwalać w dół. A tutaj możemy sobie zobaczyć, ile jeszcze ziemi jest. No też to wezmę. To jest ziemia czy nie ziemia? Nie, dobra, trochę ziemi jest, ale generalnie wyczyszczone w miarę było. Można jeszcze tam... O, jeszcze dojście jest do... O, mi się zdało poczyścić teraz. No dobra, może coś się poczyści. Zobaczymy. Dobra, to na razie na tyle. Widzę, że dodatkową robotę będę miał. Trochę. Dobra, to na tyle na razie.